Wróciliśmy do gry po trzytygodniowej przerwie. trzydziestego grudnia był czasem spalania świątecznych, nadprogramowych kalorii. Przez cały dzień rozgrywaliśmy mecze piątej kolejki. Zanim jednak przyjrzymy się wydarzeniom minionej soboty, cofniemy się w czasie o dwa tygodnie, gdy swój finał miała Szlachetna Paczka. Spójrzmy na podsumowanie naszej zbiórki. Przedświąteczny weekend był dwudziestym trzecim finałem Szlachetnej Paczki, czyli tak zwanym weekendem cudów. W całej Polsce do tysięcy potrzebujących rodzin trafiły dary, a swoją cegiełkę już po raz dziesiąty dołożyła Liga Amatorskich Klubów Piłkarskich. W tym roku pomogliśmy dwuosobowej rodzinie, chorej na stwardnienie rozsiane pani Monice i jej nastoletniemu synowi Dawidowi. Do akcji pomocowej zgłosiły się dwadzieścia trzy drużyny, w tym trzy, które nie biorą udziału w bieżącym sezonie Halakp. Wszystkim serdecznie dziękujemy, bo wspólne paczkowe dzieło nie byłoby możliwe bez tak licznego udziału drużyn. Zespoły dostarczały dary w czasie poprzedniej grudniowej kolejki. Organizatorzy zgromadzili całość i w sobotę szesnastego grudnia rozpoczęła się akcja pakowania. Tutaj największe podziękowania należą się sędziującej mecze naszej ligi Oli, która starannie spakowała zdecydowaną większość paczek. Wtórował jej w tym tandem organizatorów. W niedzielę spakowane dary pojechały do oddziału Szlachetnej Paczki, rejon Lublin Północ. Ta filia zlokalizowana była w szkole przy ulicy Hiacyntowej. Za transport po raz kolejny odpowiedzialny był Michał Niedzielski z firmy M-Złom, za co serdecznie dziękujemy. Jednocześnie wszystkim, którzy poszukują naprawdę dobrze funkcjonującego skupu złomu, oferującego dojazd do klienta, możemy w stu procentach polecić usługi M-Złom. Skup mieści się przy ulicy Krzemionki cztery w Lublinie. Wracając do Szlachetnej Paczki. Na miejscu usłyszeliśmy od wolontariuszy, że trzydzieści dziewięć paczek, które dostarczyliśmy, to rekord tego oddziału. Podobne rzeczy słyszymy w różnych miejscach niemal co roku, co jest bardzo miłe i pokazuje, jaką siłą dysponuje nasza liga. Mamy nadzieję, że przekłada się to również na poprawę jakości życia wybranych przez nas rodzin, bo przecież o to w tym chodzi. Na koniec otrzymaliśmy pamiątkowy dyplom podziękowanie oraz kilka upominków. Obiecaliśmy, że za rok znów weźmiemy udział w zbiórce i chyba będzie to łatwa do spełnienia obietnica. Jeszcze w tym sezonie planujemy wziąć udział w zbiórce pieniędzy w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Więcej informacji już niebawem, a póki co bierzemy się za bary z piątą kolejką, a zaczynamy standardowo od trzeciej ligi. Świeżakom najwyraźniej zaszkodził świąteczny bigos.
To nieprawda, że ten bigos zaszkodził.
Zostaniemy przy swoich zdaniach. P K S Bigos niespodziewanie pokonał Świeżaki, zdobywając swoje pierwsze punkty w sezonie. Zaczęło się jednak fatalnie dla zespołu kapuścianych, bo po ledwie kilkunastu sekundach Kacper Świerkula miał już na koncie gola. Ale już wiele lat temu były premier Leszek Miller słusznie zauważył, że mężczyzn poznaje się po tym, jak kończą, a nie jak zaczynają.
W tym wypadku koniec był szczęśliwy dla zamykającego do tej pory tabelę Bigosu, a bohaterem outsidera został Paweł Czech. To on wyrównał w szóstej minucie i to on w czternastej minucie zdobył złotą bramkę. Jednak był też drugi bohater. Piotr Błach między słupkami znów zaliczył pewnie z pół tuzina świetnych interwencji zapobiegających niechybnej utracie gola. W tej kolejce generalnie obrodziło niespodziankami. Liderujący L S M nie zdołał pokonać przedostatniej Kopaniny, która do tej pory uzbierała ledwie punkcik. Wprawdzie pierwszej wygranej debiutującej w L A K drużyny nie było, ale bezbramkowy remis z liderem to wynik, który pozwala wierzyć, że jej wygrana już jest bardzo blisko. L S M miał oczywiście przewagę optyczną, ale nie była ona wcale tak miażdżąca, a trochę pracy mieli obaj bramkarze. Obaj nie zaliczyli żadnych poważnych wpadek i po dwudziestu czterech minutach gry na tablicy wyników oglądaliśmy dwa zero. A byłemu ministrowi sprawiedliwości życzymy dużo zdrówka. Miodowe Jerseye nie wykorzystały potknięcia L S M-u. Wicelider przegrał swój mecz z Królewskimi. Po golu Daniela Juchny nie zapowiadało się na kłopoty Jerseyów, ale potem do głosu doszli Królewscy. W pierwszej połowie Patryka Sprawkę pokonywali Damian Stachyra i Kamil Murias. W drugiej połowie w spektakularnym stylu dokonał tego również Marcin Dobrzyński. To nie był koniec emocji. W dwudziestej trzeciej minucie Daniel Wereński zdobył bramkę kontaktową, a niedługo potem z boiska wyleciał Patryk Czajka, który obejrzał drugą żółtą kartkę. Do ostatnich sekund było więc bardzo ciekawie, a niemal równo z końcową syreną zespół Miodowych Jerseyów miał doskonałą sytuację. Gola strzelić się nie udało i debiut nowych strojów okazał się nieudany. Dwójka liderów, którym w piątej kolejce powinęła się noga, zaczyna gonić Sokół. Drużyna Marcina Piądło wygrała z Wabank pewnie i gładko cztery do zera, a hat-trickiem popisał się Kamil Marczyński. Wynik otworzył jednak w pierwszej połowie ktoś inny, a mianowicie Paweł Mąka. Marczyński zaś po przerwie na strzelenie trzech bramek potrzebował niecałych dwóch minut. Szacun. Ciekawie było w rywalizacji Midasa z P O M. Do przerwy Midas prowadził dwa zero, ale początek drugiej połowy to przewaga zespołu Bartłomieja Musiatowicza, którą udało się spuentować bramkami. Kontaktową strzelił Bartłomiej Wosiak, a wyrównującą Maciej Krukowski. Ba, to nie koniec, bo były jeszcze świetne okazje, by wyjść na prowadzenie. Jednak mściwy charakter niewykorzystanych okazji jest powszechnie znany. Łukasz Bedliński pięknym strzałem z własnej połowy skarcił Bartłomieja Kubicia, któremu zachciało się eskapad pod bramkę rywali. Potem koszmarne błędy defensywy P O M, które były w tym meczu leitmotywem, skarcił dwukrotnie Patryk Sagan. P O M mógł prowadzić i wygrać, a przegrał dwa pięć. Bardzo udany powrót do drużyny Concentrixu zaliczył Mahmoud Szytata Dżyniedy, który w meczu z Patatajami dwukrotnie wpisywał się na listę strzelców, trafiając na dwa zero i trzy zero. Wynik w szesnastej minucie otworzył zaś Bartłomiej Szubzda. Patataje miały kilka okazji, ale wyjechały z medycznego z niczym. Concentrix trochę się męczył, jednak końcowy wynik tego nie pokazuje. W czołówce trzecioligowej tabeli jest Beer Stars, które w sobotę okazało się lepsze od Mythos. Jednak przez prawie kwadrans na prowadzeniu byli właśnie mityczni, bo już na samym początku gola zdobył Damian Zajączkowski. Czym byłby jednak mecz Beer Stars bez dubletu Piotra Stajszczaka? Lider klasyfikacji strzelców w piętnastej minucie trafił po raz pierwszy, a w dwudziestej pierwszej minucie po raz drugi. Minutę później Marcin Mazurek podwyższył prowadzenie Piwnych Gwiazd i, jak się później okazało, ustalił rezultat tej rywalizacji.
Oto komplet wyników. L S M i Miodowe Jerseje straciły punkty, więc liga będzie ciekawsza. Kopanina urwała punkty liderowi i w nagrodę spadła na ostatnie miejsce, bo pierwszy raz w tym sezonie wygrał Bigos. A w klasyfikacji strzelców wciąż bryluje Piotr Stajszczak, choć warto zauważyć błyskawiczny hat-trick Kamila Marczyńskiego. W sobotę już o ósmej rano doszło do pojedynku podlubelskich miejscowości. Turka zmierzyła się z Niemcami, a konkretnie Centrochem Turka z P O Lightning Niemce. Górą były Niemce, jak to za Tuska. Do przerwy było dwa zero po dublecie Piotra Wolińskiego. Szansa na przynajmniej punkt dla Centrochemu zatliła się po bramce Mikołaja Poniatowskiego w siedemnastej minucie, ale już dwie minuty później z piłką do własnej bramki wjechał próbujący ratować sytuację Mateusz Kilarski. Odnotujmy jeszcze, że Centrochem w obydwu połowach nie wykorzystał przedłużonych rzutów karnych, które mogły dać bramkę kontaktową. Nie zatrzymuje się M W Lublin, które zbudowało już siedemnastomeczową serię bez porażki w halach. Tym razem team Marcina Roczniaka uporał się z Emerlogiem. Gola otwierającego wynik zdobył w ósmej minucie Wojciech Czernicki. W drugiej połowie dwa trafienia dorzucił jeszcze Mateusz Siedlecki. Udany debiut w barwach M W Lublin zanotował Rafał Tkaczyk. Golkiper zaliczył czyste konto i kilka dobrych interwencji. Festiwalem nieskuteczności można określić występ Malageni z Plagą Szczurów. Jednak mimo tego zespół Pawła Kępki zdobył trzy bramki i wygrał. Mało brakowało, byłyby jednak z tym problemy. W szóstej minucie po strzale Daniela Mroza piłka odbiła się od słupka i pechowo dla Arkadiusza Pradelskiego od niego samego. Bramkarz Szczurów zaliczył jednak świetny mecz, wiele razy ratując swój zespół przed utratą gola. Gdy po bramce Marcina Pszenniaka na początku drugiej połowy zrobiło się jeden jeden, ten remis był głównie zasługą właśnie Pradelskiego. Jednak nawet znakomicie usposobiony bramkarz nie jest cudotwórcą. Zasłonięty golkiper Plagi skapitulował po strzale Kamila Jurczaka w dwudziestej minucie, a potem wynik meczu ustalił Michał Wójtowicz. W poprzednim odcinku naszego magazynu zapowiadaliśmy kłopoty Billennium ze zdobyciem punktów w tym roku kalendarzowym, bowiem rywalem informatyków przed Sylwestrem miał być Widok. Najwyraźniej drużyna Adama Wolińskiego postanowiła zrobić nam na złość i do przerwy prowadziła dwa zero po dublecie Tomasa Budkiewicza. Ba, mogło być nawet trzy zero, jednak w sukurs Krzysztofowi Stachyrze przyszedł słupek. Widok zaczął się odgryzać po zmianie stron, gdy grający bez zmienników zawodnicy Billennium zaczęli odczuwać zmęczenie. Daniel Krakiewicz w czternastej minucie zdobył gola kontaktowego, a od osiemnastej do dwudziestej pierwszej minuty Widok strzelił cztery kolejne bramki i wygrał pięć dwa. Sam Krakiewicz wrócił do domu z hat-trickiem. Ekipa Billennium mogła sobie zanucić:
A miało być tak pięknie.
jak wejść do drużyny, to tylko tak jak Artur Harasim. Popularny Harry już w trzeciej minucie meczu Technischools z Golasami strzelił swoją debiutancką bramkę w nowych barwach. Technischools nacieszyło się prowadzeniem do szóstej minuty. Wtedy to wyrównał Mateusz Kadima. Bramkę na wagę wygranej Technischools strzelił w szesnastej minucie Jakub Leszcz. Drużyna w fioletowych strojach miała w tym meczu więcej argumentów ofensywnych i zasłużenie zainkasowała trzy punkty. Choć gdyby ta główka Arkadiusza Grabowskiego wylądowała w bramce, Golasy mogłyby liczyć na coś więcej. Tylko jeden gol padł w meczu Robimy Marketing z S S P N L. Na początku drugiej połowy po kontrze i dograniu Arkadiusza Dąbrowskiego zdobył go Jarosław Pawłowski.
Świetnie dysponowany tego dnia Jakub Baran był bezradny. Wcześniej i później to właśnie on utrzymywał przy życiu ekipę sędziów. I wreszcie to on na kilka sekund przed końcem meczu mógł zdobyć bramkę wyrównującą, ale jego sprytne uderzenie musnęło słupek od zewnętrznej strony. Marketingowcy mimo gry gołą piątką mieli więcej z gry i po końcowej syrenie mieli więcej powodów do radości. Tak przedstawiają się wyniki piątej kolejki. Tym razem bez remisów. Na czele tabeli M W Lublin, ale tuż za nim Widok i Malagenia. W najbliższej kolejce M W Lublin ma wolne, więc zmiana lidera jest całkiem prawdopodobna. Wśród strzelców na czele Mateusz Siedlecki, którego goni Daniel Krakiewicz. Przedsylwestrowa kolejka była pełna niespodzianek, jak kuchnia w legendarnym programie, co widać na przykładzie rezultatów pierwszej ligi.
Dzisiaj w naszej kuchni pełnej niespodzianek.
<laughs> Pomówimy o tym, jak opróżnić dzbanek.
Niedysponowani ulegli Sanfi. Wynik na początku drugiej połowy pięknym strzałem z dystansu otworzył Jakub Tomczak. Lider tabeli grał kiepsko, a gdy nawet dochodził do sytuacji, to nie potrafił pokonać Rafała Brzezińskiego. W końcu pomocną dłoń do niedysponowanych wyciągnął Bartosz Sareło, który sfaulował rywala we własnym polu karnym. Rzutu karnego nie zmarnował Filip Madej. To nie był jednak koniec emocji, bo zespół z Dysa miał wyborną szansę na objęcie prowadzenia. Brzeziński znów pokazał, że można liczyć na jego zwinność. Po kilkunastu sekundach Sareło zrehabilitował się za sprokurowanie rzutu karnego i sprokurował drugi, tym razem dla swojej drużyny. Piłkę na punkcie karnym ustawił Michał Małecki i noga mu nie zadrżała. Trafił za trzy punkty. Nie mniejszą niespodzianką jest porażka Ruty. Zespół Krzysztofa Grabowskiego uległ Łanom zero do jednego. Jedyną bramkę w ósmej minucie gry strzelił Marek Błaszczak. Ruta miała inicjatywę, ale biła głową w dobrze skonstruowany mur Ułanów, za którym stał jeszcze czujny Adrian Siedlecki. Swojego dnia nie miał wyraźnie Bogdan Sawicz, który głównie się przewracał. Tifosi długo prowadziło z EcoWorld po bramce Marcina Paprockiego, zdobytej już na początku meczu. Na kolejne bramkowe akcenty przyszło nam czekać dwadzieścia minut. Szybki Damian Jarosz urwał się przeciwnikom i od słupka skierował piłkę do bramki. Nie minęło pół minuty, a w kontrowersyjnych okolicznościach EcoWorld objął prowadzenie. Tifosi wykonywało aut. Sędzia nakazał Jaroszowi odsunięcie się. Ten zrobił krok w tył, Paweł Michalski kopnął piłkę. Sędziowie puścili grę, a Sebastian Wójcikowski pomknął na pustą bramkę. Protesty na nic się zdały, gol uznany. Tifosi jednak nie załamało się takim obrotem spraw. Zaraz po wznowieniu od środka gola na dwa dwa strzelił Daniel Przychocki, a w końcówce meczu, tuż przed końcową syreną, było blisko gola na trzy dwa. EcoWorld miał jednak trochę szczęścia. Zdecydowanie najbardziej emocjonującym meczem tej kolejki była rywalizacja Autokliniki z Kobą. Już w drugiej minucie Świdniczanie objęli prowadzenie po golu Jakuba Prawdy. Wyrównał Stanisław Staniszewski. Ten sam zawodnik w piętnastej minucie wyprowadził spadkowicza z Ekstraligi na prowadzenie. Tak naprawdę dziać zaczęło się jednak dopiero w końcówce. Sędziowie nie odgwizdali dość ewidentnego faulu w środku pola. Po chwili Autoklinika skontrowała i Łukasz Skroban trafił na dwa dwa.
Zespół w czarnych strojach poszedł za ciosem. Chwilę później Arkadiusz Bartnik zmieścił piłkę przy bliższym słupku i było już trzy dwa, a gracze Kobo kipieli ze złości, mając pretensje do sędziów o sytuację sprzed niecałej minuty. Jednak tę sportową złość przekuli w coś konstruktywnego. Na kilkanaście sekund przed końcem gry piłka trafiła do Przemysława Kamińskiego, ten strzelił, a Andrzej Kobiałka przepuścił piłkę do bramki. trzy trzy. Nie myślcie jednak, drodzy widzowie, że to koniec. Zaraz po wznowieniu prosty błąd w wyprowadzeniu piłki zamienił się w asystę do Arkadiusza Adamczuka, który płaskim strzałem nie dał szans bramkarzowi. Przed świętami Autoklinika prowadziła w dwudziestej trzeciej minucie z Tifosi dwa zero, by przegrać dwa cztery. Teraz prowadziła z Kobo trzy dwa na kilkanaście sekund przed końcem, by przegrać trzy cztery. Wysoki poziom emocji w tej kolejce pierwszej ligi utrzymywał się do końca. W meczu zamykającym sobotę Esenca prowadziła z Obi jeden zero. Po kwadransie gry wyrównał Krzysztof Boguta, ale dosłownie kilkanaście sekund później ripostę wyprowadził Damian Harmast i znów to Esenca była bliżej wygranej. W siedemnastej minucie znów to Boguta znalazł drogę do bramki Rafała Pietronia. dwa dwa. Obi rozkręcało się, by w dwudziestej pierwszej minucie objąć prowadzenie za sprawą Jakuba Nowickiego. W ostatniej minucie tego emocjonującego meczu bohaterem drużyny Artura Bogaja został Krzysztof Zagajski. Harmast delikatnie wstrzelił piłkę w pole karne, główkował Pietroń, ale w zamieszaniu najwięcej zimnej krwi zachował właśnie Zagajski. Remis trzy trzy. Pięć meczów i we wszystkich wynik na styku. W czterech rozstrzygnięcie zapadło w końcówce. Na prowadzeniu utrzymali się niedysponowani, a wśród strzelców mamy liderów dwóch. Piąta kolejka i już trzecia porażka Adampolu. Świdniczanom może być ciężko zdobyć mistrzostwo, to pewne. W sobotni poranek Adampol uległ Aletaxi. Mecz miał różne fazy. Początek należał do Aletaxi, które prowadziło dwa zero po bramkach Tomasza Wnuka i Krzysztofa Fikla. W końcówce pierwszej połowy taksówkarze najwyraźniej zrobili sobie jednak fajrant i Adampol doprowadził do remisu za sprawą Szymona Kobiałki i Mateusza Kowalewskiego. Przy drugiej z bramek nie popisał się Kamil Wierzbicki, były bramkarz Adampolu. Jednak Aletaxi nie podłamało się łatwo straconym prowadzeniem. W drugiej połowie dwie bramki strzelił Kacper Pytka-Wasil, a jedną Cezary Zdunek, co złożyło się na wygraną pięć dwa. Co najbardziej zaskakujące, król strzelców ubiegłego sezonu, Paweł Szyjduk, wciąż ma na koncie zero goli.
Ile kurwa?
Poker Team bezlitośnie wykorzystał brak bramkarza i proste błędy w ekipie Git Teamu. Karcianie mieli króciutką, bo jednoosobową ławkę rezerwowych, a mimo to do przerwy prowadzili aż sześć zero. To był popis mądrej, taktycznej i skutecznej gry wielokrotnych mistrzów Halaka. Druga połowa zaczęła się jednak zaskakująco. Git Team odrobił połowę strat i po raptem trzech minutach było trzy sześć. Poker Team opanował jednak sytuację i nawet pomimo czerwonej kartki Michała Blocha w końcówce meczu spokojnie wygrał osiem cztery.
Godna odnotowania jest na pewno ostatnia bramka Piotra Barana, którą poprzedziło kilkanaście podań. Piękna akcja. Wreszcie wygrali Czarni, którzy mimo niezłej gry do tej pory mieli na koncie zaledwie punkt. Ekipa z Bychawy ograła Padbud cztery dwa, a hat-trickiem popisał się Jakub Szymala. Padbud przez moment złapał kontakt po trafieniu Bartłomieja Skrzyckiego, ale już na początku drugiej połowy było trzy jeden. W dwudziestej drugiej minucie Szymala trafił na cztery dwa. Paweł Bugała odpowiedział jeszcze jednym golem dla Padbudu, jednak dwa gole dystansu i niewiele ponad minuta do końca spotkania to były okoliczności, które nie dawały ekipie Piotra Bielaka za dużych szans na sukces. Więcej goli już nie obejrzeliśmy. Nie minęła minuta meczu A P P Energy z Mur, a Beniaminek prowadził z wicemistrzem. Patryk Błaszczuk, który w bramce zastępował spóźniającego się Mateusza Dudka, skapitulował po główce Wiktora Żurka. Dudek niebawem dotarł jednak na mecz, a na parkiecie wszystko wróciło do normy, za jaką należy uznać przewagę optyczną lidera tabeli. Jeszcze przed przerwą Mur strzeliło trzy bramki, a trzy kolejne po zmianie stron. A P P odgryzało się, ale w żadnym momencie nie było w stanie doprowadzić choćby do stanu kontaktowego. Wynik końcowy to zatem sześć trzy. Trzeciej z rzędu porażki doznała Politechnika Lubelska, znów tracąc siedem goli. Tym razem podopieczni Andrzeja Kurysa zostali pokonani przez broniący tytuł Nextbet, który wreszcie mógł skorzystać z usług Jakuba Wankiewicza, grającego na co dzień w futsalowej Ekstraklasie. Popularny Wankiewa popisał się hat-trickiem, pozostałe gole dorzucili Jarosław Wójcik, Mateusz Wrzyszcz i Jakub Kawalec. Ten ostatni zdobył dwie bramki, w dodatku obie niekiepskiej urody. Dublet zanotował też Adrian Leszczyński, ale to bramki wyłącznie na otarcie łez, bo Politechnika była w tym meczu zespołem o co najmniej klasę słabszym. Wściekłe Psy są jedną z rewelacji początku sezonu i w meczu z Zamkową chciały udowodnić, że to nie przypadek. Po bramce Norberta Piotrowskiego Beniaminek prowadził jeden zero, jednak potem na parkiecie rządziło Zamkowo. Jeszcze w pierwszej połowie Mateusz Gawryszczak, Jakub Sobieszek i Bartłomiej Barwiak zapewnili drużynie Grzegorza Wilczka prowadzenie trzy jeden. W drugiej połowie niewiele się zmieniło, a mecz miał w zasadzie identyczny przebieg jak rywalizacja Mur z A P P. Zamkowo wygrało sześć trzy, Barwiak ustrzelił hat-tricka, a Wściekłe Psy i tak nie mają prawa narzekać, skoro blisko półmetka sezonu są w tabeli nad Adampolem, Czarnymi czy Politechniką. Pora na wyniki. Obejrzeliśmy aż pięćdziesiąt dwa trafienia, czyli grubo ponad osiem bramki na mecz. Na prowadzeniu ciągle Mur, a po piętach depcze mu Poker Team. Na przeciwległym biegunie Git Team. Wśród strzelców Bartłomiej Barwiak prawie dopadł już Krystiana Iwaniuka. Wszelkie przerwy w naszych rozgrywkach już za nami. Teraz jedziemy już wyznaczonym szlakiem do mety, która zaplanowana jest na pierwszą sobotę marca. Tak naprawdę rozgrywki ligowe skończą się jednak tydzień wcześniej, bo ostatni dzień sezonu przeznaczony jest na baraże i turniej mistrzów. Tak czy inaczej, wrzucamy wysokie obroty i jedziemy. W szóstej kolejce czeka nas kilka szlagierów. Najbardziej czekamy na mecz Nextbetu z Poker Teamem, ale mamy też kilka innych, mocnych propozycji w karcie walk soboty i niedzieli. W czterech sekundach widzimy się i słyszymy za tydzień o stałej porze.